W tym odcinku zajrzę do pudła i ocenię jakość wykonania gry Spór o Bór dwa na tamę marsz od wydawnictwa Muduko, od którego otrzymałem ten egzemplarz. A wy już dobrze wiecie, że całość ocenię w skali od tragedii aż po wzór. Jest to gra dwuosobowa na około dwadzieścia minut oraz od ósmego roku życia. Najtaniej znalazłem ten tytuł za czterdzieści siedem złotych. W grze wcielacie się w liderów dowodzących zwierzętami w bitwie o rzekę. Celem jest uszkodzenie czterech tam lub przebicie się przez jedną z nich na drugą stronę. Jest to polska na nowo zilustrowana edycja gry Schotten Totten dwa Reinera Knizii. A że ilustrację wykonał sam Piotr Sokołowski, to już wiecie, że będzie na czym zawiesić oko. Kliknij dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych filmach, krótkie intro i zaczynamy. Pudło kompaktowych rozmiarów, bardzo porządnie wykonane. Ilustracja przedstawia bojowo nastawionego bobra, z konkretnym toporem, aż strach się bać. Ta zbroja i złoty kolczyk w uchu budzą grozę. Rozmiar tego pudła to sto czterdzieści jeden na dwieście jedenaście na czterdzieści milimetrów. Wybierz kartę, umieść ją po swojej stronie przy jednej z tam, walcz o kontrolę nad tamą. Jako atakujący musisz uszkodzić cztery tamy lub zniszczyć jedną ramę. Asymetryczna rozgrywka, głębia taktyki oraz trzy warianty gry. No to otwieramy. Instrukcja z lekką fakturą, bardzo przyjemny papier w dotyku. Całość to szesnaście stron. Opisane zwierzęta występujące w grze, warianty rozgrywki. Bardzo przyjemnie przegląda się te instrukcje. Mała reklama innych tytułów, a z drugiej strony plakat bobra. Także kupujemy antyramę i ciach na ścianę. Kafle na dobrze sprasowanej tekturze, ilustracje po całej powierzchni, z lekką fakturą, bardzo dobra jakość. Strona kafla z tamą uszkodzoną oraz nieuszkodzoną. Żetony kłód, mamy takie trzy. Żeton obrońcy. Przydałby się jeszcze żeton, o jest. Żeton atakującego. Super, że karty pomocy są również na kaflu. Fajnie, że możemy tutaj tworzyć oddziały, tak jak w pokerze możemy mieć różne kombinacje, na przykład Legion, zwierzęta tego samego koloru o następujących po sobie wartościach, jest jeszcze kompania, bractwo, banda oraz zgraja.
Wypraska dzieląca pudło na dwie części, karty zmieszczą się w koszulkach. A propos kart, przejdźmy teraz do nich. W lewym górnym rogu mamy siłę danego zwierzaka i jak widzimy, wszystkie są bojowo nastawione. Mamy tutaj kaczkę, która już startuje do swoich wrogów. Ślimak, ślimak z armatą na muszli, strażnik pan Żabol, jakaś jaszczurka, rak, myszka polna, chociaż zobaczymy w instrukcji. Kogo my tutaj mamy? Rzęsorek rzeczek. No oczywiście, że tak. Rzęsorek rzeczek. Żółw błotny, ale zobaczcie, jak świetnie to jest narysowane. Pradawny, potężny żółw. Węgorz elektryczny, a węgorz europejski, wydra, wydra europejska, taka troszeczkę zrobiona na Legolasa, łuk gotowy do akcji, czapla, sprawdźmy, czy mam rację, czapla siwa, sum, sum pospolity, jest i bóbr. Bóbr ma najwięcej siły z całej ekipy, aż jedenaście. No oczywiście bóbr europejski. I inni gracze mają te same karty, oczywiście w innych kolorach. Widzimy tutaj dbałość o szczegóły, że nie tylko po prostu zmienia się tutaj kolor, gdzie jest pokazana siła, a też elementy na ilustracji. Niebieski gracz, zielony, żółty. O, tutaj mamy nowe karty. Są to karty taktyki, mamy ich jedenaście. Wróćmy do nazw zwierzaków. Ważka odonata leci z konkretną bombą. Tutaj już w innym kolorze. Perkos dwuczub. No, wygląda na szalonego. Łabędź krzykliwy. Kolejne karty taktyk. Transfer. Gracz wybiera dowolną kartę bojową leżącą po jego stronie tamy i albo przenosi ją na stronę przeciwnika. Mamy też rekrutację, dezercję, zdradę, eksplozja. Gracz odrzuca wszystkie karty bojowe znajdujące się po obu stronach jednej tamy. Wsparcie oraz wymiana. Gracze jednocześnie wybierają trzy karty z ręki i przekazują je przeciwnikowi. Reklama pierwszej części gry, a z tyłu mamy taką oto fajną ilustrację. A rewersy kart są przepiękne. Jak na grę opartą na kartach, to moim zdaniem karty powinny być grubsze. Ale nie jest źle, taki standard standardów. Rozmiar koszulek to sześćdziesiąt trzy i pół na osiemdziesiąt osiem milimetrów. Karty nie są płótnowane, ale ilustracje jak zawsze najwyższej klasy.
Moją oceną, jaką dostaje Spór o Bór dwa na tamę marsz za jakość wykonania jest... Jest dobrze plus. Świetne ilustracje, papier wykorzystany na instrukcję, czy też jakość żetonów pierwsza klasa. Jedynie karty proponuję wrzucić w koszulki. Dajcie znać w komentarzu, czy graliście już w tę grę i czy możecie ją polecić innym osobom czytającym komentarze. Wszystkie niezbędne linki zostawiłem w opisie tego filmu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.